Wojciech Orzechowski, Warsztaty Inwestowania w Nieruchomości. Teraz jestem w Sardynii, w bardzo specyficznym miejscu, ponieważ jesteśmy w cytadeli wojskowej. Fortyfikacja powstała już w XVIII wieku i która jako jedyna w Europie zachowała się w takim stanie. W stanie przede wszystkim jej oryginalności. Cała cytadela to jest oryginalna, jest tutaj oryginalna, natomiast kwestia tylko tego, no, że jest zaniedbała, ale bardzo ciekawa, bardzo ciekawa nieruchomość. Teraz powiemy sobie na temat prowadzenia działalności gospodarczej. Pod jaką formą? Masz do wyboru dwie możliwości. Albo działalność zarejestrowana na własne nazwisko, albo spółka prawa handlowego. Obie są możliwe, ale prowadzenie ma wady i zalety. Jaką ja dostrzegam zaletę w przypadku spółki prawa handlowego? Taką, że prowadząc działalność w formie spółki prawa handlowego jesteś bardziej zabezpieczony. I nie odpowiadasz całym swoim majątkiem. Jako udziałowiec. Majątkiem odpowiada oczywiście prezes. Jeżeli będziesz prezesem takiej spółki, to będziesz całym majątkiem odpowiadał. Ale oczywiście doprowadzenie do sytuacji, w której ty jako dłużnik odpowiadasz całym swoim majątkiem jako prezes danej spółki, no to jest nie lada wyzwanie. W przypadku działalności gospodarczej cały czas odpowiadasz swoim majątkiem, ale dzięki tej formie masz lepsze opodatkowanie i jesteś bardziej mobilny, można byłoby powiedzieć. Niestety w spółce prawa handlowego wyprowadzić jakiekolwiek pieniądze z firmy jako zyski jest strasznie trudno. Wszystko musi być udokumentowane. Na każdą wypłatę pieniędzy musisz mieć dokument KW lub KP, czyli kasa wydała albo kasa przyjęła. W przypadku działalności gospodarczej tak nie jest. Możesz wypłacać pieniądze kiedy chcesz i jak chcesz. Poza tym w przypadku działalności gospodarczej masz jedno opodatkowanie. Najczęściej podatkiem liniowym 19%. W przypadku spółki prawa handlowego najpierw spółka odprowadza podatek od zysku, a potem jeszcze dodatkowo ty, chcąc wypłacić swoje zyski, musisz również odprowadzić 19% podatku. Spółka prawa handlowego jest fajna w przypadku inwestowania w duże nieruchomości, w nieruchomości, w lokale komercyjne, w lokale usługowe, biznesowe. Tam jak najbardziej jest to wskazane. Duże inwestycje, duże ryzyko, duża odpowiedzialność, więc jak najbardziej spółka prawa handlowego. Ale jeżeli, no również kamienice, inwestowanie w kamienice, inwestowanie w deweloperkę, duże bloki, osiedla, jak najbardziej, spółka prawa handlowego. Ale do transakcji, o których my wspominamy na warsztatach, czyli obrót nieruchomościami, obrót mieszkaniami, to wystarczy działalność gospodarcza zarejestrowana na własne nazwisko. Oprócz ryzyka formy opodatkowania, w przypadku wyboru pomiędzy tymi dwoma Działalnościami mamy jeszcze kwestię uzyskania zdolności kredytowej. W przypadku działalności gospodarczej zdolność kredytowa to wszystkie Twoje dochody, wszystkie Twoje koszty, wszystkie Twoje zyski. W przypadku spółki prawa handlowego, żeby osiągnąć dobrą zdolność, musisz mieć wysokie obroty, ewentualnie przygotować dobry biznesplan, co oczywiście w przypadku przekonania banków nie jest proste. W przypadku działalności gospodarczej uzyskujesz kredyty hipoteczne pod dane mieszkanie. W przypadku spółki prawa handlowego otrzymujesz kredyty inwestycyjne, które są mniej korzystne od hipotecznych, ponieważ mają krótszy okres, 10-20-letni, a hipoteczne mają 30-letni oraz wyższe oprocentowanie. Dzisiaj, w 2015, takie oprocentowanie kredytów inwestycyjnych to jest około 7-8%, a w przypadku kredytów hipotecznych jest to około 4%, więc kredyty hipoteczne są tańsze i o wiele szybciej i łatwiej, a właściwie to jest jedyna możliwość, możesz je uzyskać za pomocą działalności gospodarczej, czyli inwestując jako osoba fizyczna, prowadząca działalność gospodarczą albo nie prowadząca działalności gospodarczej, bo pierwszą nieruchomość lub pierwsze dwie możesz zrobić bez działalności gospodarczej. Możesz dopiero działalność gospodarczą założyć w trakcie. I tak jak wspomniałem, jeśli chodzi o spółki prawa handlowego, one jak najbardziej, ale w dalszym etapie, czyli gdy inwestujesz już w lokale komercyjne. Więc w podsumowaniu, działalność gospodarcza jak najbardziej w pierwszych 3-4 latach inwestowania służy przede wszystkim do obrotu nieruchomościami mieszkalnymi. O wiele łatwiej dostać kredyt, o wiele łatwiej wykazać się zdolnością kredytową i o wiele lepsze zyski. Natomiast ryzyko jest dosyć duże, tak? Bo całym majątkiem odpowiadasz. Chyba że wiesz, że dana inwestycja jest inwestycją bardzo bezpieczną, bo wiesz, ile zarobisz, niesie za sobą niskie ryzyko. To jest jak najbardziej możliwe do uzyskania. W przypadku spółki prawa handlowego, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, wyższe oprocentowanie kredytów, krótsze kredyty, kredyty inwestycyjne, trudniej wykazać zdolność kredytową, więcej papierkologii i przede wszystkim większe bezpieczeństwo, bo jest spółka prawa handlowego. Chyba że ty jesteś prezesem, no to ty i tak ponosisz odpowiedzialność. Jest jeszcze inna możliwość, spółka komandytowa, ale to już jest wyższa szkoła jazdy i o tym powiemy sobie w następnym odcinku. Warsztaty inwestowania w nieruchomości, Wojciech Orzechowski.